Witajcie w Sagatii. Elpasa jest to peruka wykonana z włosów syntetycznych, termicznych. Jest to włos future. Model długi, dosyć gęsty, o pięknej linii cięcia. Elpasa ma tkany przedziałek oraz siateczkę lace front. Tył oczywiście jest ażurowy. Macie tutaj również regulację obwodu głowy. Zakładając perukę, pamiętajcie, że konieczny jest kap. Zakładamy siatkę, wszystko jest schowane. I Elpasa. Kolor cztery H trzydzieści. Jest to ciemny brąz z nutą, z odrobiną jaśniejszego brązu, w takiej ciepłej tonacji. To znaczy w ciepłej tonacji są pasemka, a sam brąz jest raczej taki chłodniejszy, ciemny, ciemny brąz, ciemna, gorzka czekolada. Idziemy teraz zobaczyć na zewnątrz, jak wygląda ten kolor w realu. Oj, słońce tu nam przepala mocno. O, ale już widać dokładnie ten kolor. Bardzo miękkie te włosy są i miłe w dotyku. Przedziałek macie po prawej stronie, ale tylko troszeczkę tak na boku. Lace front, pamiętajcie, jest do obcięcia. Elpasa, jeśli chcecie w innych kolorach, jest dostępna, ale tych kolorów nie ma dużo. Zapraszam serdecznie, zajrzyjcie na naszą stronę Sagatia, zaobserwujcie nasz profil.